Dzień dobry bardzo, ja jestem pan producent, a to jest vlog o muzyce, branży muzycznej, o technice studyjnej i koncertowej. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam trochę poopowiadać o tym, w jaki sposób przygotować się do sesji nagraniowej. Wiele osób, które początkuje albo nagrywa sobie w domu, nie do końca zdaje sobie sprawę, jak wygląda sama sesja nagraniowa w studiu dużym. Dopóki nagrywamy w domu, wszystko jest pięknie, komfortowo, lepiej lub gorzej, bo sami oceniamy. Natomiast w momencie, w którym przychodzi stres, przychodzi kwestia, że płacimy za to studio, mamy realizatora, czyli osobę z zewnątrz, która jeszcze w dodatku ma świetny słuch i bardzo dużo rzeczy wyłapuje. Okazuje się, że wychodzą na wierzch jakieś nasze braki, każdy ma jakieś braki, nawet najlepsi muzycy czasami nie trafią w strunę. Nagranie trzeba powtórzyć drugi, trzeci raz, psychika nam siada, więc o tym wszystkim będę chciał opowiedzieć, w jaki sposób przygotować się porządnie, żeby nie było zbędnego stresu. Zacznijmy od tego, z czym dealujemy w trakcie nagrania. Przede wszystkim opieramy się o własne umiejętności, lepsze lub gorsze. I tutaj kwestia zasadnicza, powinniśmy grać lub tworzyć partie wyłącznie takie, które jesteśmy w stanie zagrać, żeby nie było sytuacji, w której komponujemy i sobie w głowie myślimy, że a tam doćwiczymy to, później w trakcie sesji nagraniowej okazuje się, że jednak nie jest doćwiczone i dużo, dużo czasu upływa na tym, żeby poprawić to, co niestety nie potrafimy jeszcze technicznie zagrać. Zagrać lub zaśpiewać. Zmagamy się oczywiście również z naszą psychiką. Każda osoba w zupełnie inny sposób reaguje na stres. Taka ciekawostka, niektóre osoby za pierwszym, drugim razem są w stanie zagrać najlepszą wersję i każda kolejna już jest coraz gorsza. Natomiast inne osoby, pierwsza, druga wersja jest absolutnie nie do przyjęcia, czwarta, piąta powiedzmy, że jest średnia, ale gdzieś w okolicach ósmej, dziesiątej dopiero zaskakują i dopiero te wersje są takie naprawdę bardzo fajne, pełne tych emocji, jakiejś energii, czegoś więcej właśnie niż samych dźwięków. Także wszystko zależy od tego, kim jesteś i w jaki sposób funkcjonuje twoja psychika. Przekonasz się na własnej skórze i przekonasz się na pierwszej poważnej sesji, którym modelem jesteś, czy wychodzi ci za pierwszym razem, czy dopiero za siódmym, ósmym. Najważniejsza rzecz to nie napędzać stresu w psychice, to znaczy jeżeli wiesz, że nie wychodzi ci za pierwszym, drugim razem, to nie znaczy, że jesteś do dupy. To wcale nie znaczy, że nagranie jest do wywalenia, to może po prostu oznaczać, że siódma lub ósma wersja ci wyjdzie. Jeżeli do dziesiątej wersji nie jesteś w stanie zarejestrować, to myślę, że jest dobry moment, żeby zatrzymać się, zrezygnować z nagrywania i pójść poćwiczyć jeszcze w domu, żeby na kolejnej sesji nagraniowej być już w pełni gotowym, bo to może być kwestia zupełnie niewytrenowania technicznego.
Zmagamy się również z naszym samopoczuciem. Nie każdy dzień jest taki sam. piętnaście do dwudziestu procent różnicy może sprawić, że ten dzień nie jest naszym najlepszym dniem do tego, żeby nagrywać nasze partie. Jeżeli chodzi o samopoczucie, to ono też jest związane z tym podobno, w jaki sposób reaguje nasz układ nerwowy. Jest taka bardzo fajna aplikacja. Ona się nazywa C N S Tap Monitor i cała rzecz polega na tym, żeby oprzeć dłoń, to na biurku robimy. W czasie pięciu sekund jak najwięcej razy kliknąć w ekran. Pokazuje nam wynik trzydzieści trzy i robimy to samo drugą, drugim palcem. trzydzieści trzy. Jak będziecie trenowali codziennie, sprawdzali sobie, to zobaczycie, że jest różnica pomiędzy ilością naklikanych y, tych uderzeń w ekran. E, I podobno y, to właśnie świadczy o tym, w jakim stanie, w jakiej kondycji jest nasz układ nerwowy, więc jeżeli chodzi o granie na instrumencie, to to ma ogromne znaczenie. Zapewne również ma to ogromne znaczenie dla wokalistów, no bo to jest cała reakcja całego organizmu na to, w jaki sposób my gramy, w jaki sposób śpiewamy. Żeby dobrze przygotować się do sesji nagraniowej, musimy sobie uświadomić, czym dokładnie jest muzyka, to znaczy co my rejestrujemy. Więc to jest taka moja opinia, moje przemyślenia, możecie mieć swoje, zostawcie je wtedy w komentarzu, podyskutujemy sobie. W mojej opinii po pierwsze muzyka to są emocje i to jest chyba coś najważniejszego, co musimy mieć na uwadze. Po drugie muzyka czy dźwięk sam to jest forma energii. Wykonawca, który tworzy w sobie tą energię, emituje w postaci wykonania swojej partii. I jeżeli rozważymy właśnie te dwie kwestie, muzyka jako emocje i muzyka jako energia, to jeżeli zastanowimy się, co my dokładnie rejestrujemy, to właśnie to jest nasza odpowiedź. Emocje, jakie wytwarzamy w sobie, reprodukujemy je w postaci energii i to właśnie rejestrujemy. Jest taki sławny mem, przypisuje się te słowa Ludwikowi van Beethovenowi, że dźwięk zagrany nieczysto można wybaczyć, ale nie można wybaczyć dźwięku zagranego bez pasji. To jest coś, o czym kompozytorzy już wiedzieli dawno, już kilkaset lat temu. Jaka jest różnica pomiędzy dźwiękami granymi z pasją i granymi bez pasji, mimo że odgrywamy po prostu te dźwięki. I jeszcze taka mała dygresja, pamiętam moją rozmowę z jednym z wykładowców Wydziału Jazzu. Ja kończyłem realizację dźwięku na Wydziale Jazzu w Katowicach. I pamiętam, jak ten wykładowca mówił, że jest przerażony, jak widzi studentów i wielu z nich obudzonych w środku nocy potrafi wyśpiewać dowolną kolejność dźwięków w gamie, którą mu zadamy, potrafi rozwiązać zadanie harmoniczne, natomiast sposób, w jaki oni grają na scenie, jest nie do przyjęcia, absolutnie jest miałki, bez wyrazu i on jest przerażony, jak mocno to zjawisko postępuje. I to właśnie nie jest tylko moje wrażenie. Jeżeli wypowiadają to wykładowcy Wydziału Jazzu, Ludzie, którzy całe swoje życie poświęcili dla muzyki, mają już tam dziesięć lat, są zaawansowani, widzieli tysiące muzyków, współpracowali z tysiącem muzyków, współpracowali z najlepszymi muzykami i widzą najgorszych muzyków na różnych, przy różnych okazjach. To jeżeli oni mają również takie wnioski, no to coś w tym jest. Dlatego mamy tyle zespołów, które mają świetnie nagrane od strony realizacyjnej, mają świetnie nagrane płyty, demówki, mają świetnie zaaranżowane utwory rozpisane na różne partie, mają milion wypełniaczy, jest ściana dźwięku, jeżeli puścimy sobie tą demówkę. Natomiast po minucie właściwie nie mamy czego słuchać, to znaczy ta muzyka nie ma w ogóle żadnego wyrazu, nie ma żadnej głębi. Ja nie chcę tutaj wskazywać na konkretny zespół, nie chcę rzucać konkretnych nazw, ale są zespoły, które w ogóle nie trafiają. I z drugiej strony mamy takie przykłady jak Cortez czy Skubas, czyli po prostu gość z gitarą. Oni wiedzą, co chcą osiągnąć. Oni wychodzą na scenę i oni wiedzą, co chcą wyprodukować w sobie i co chcą przekazać publiczności. Można mieć zespół rozbudowany, można mieć całą orkiestrę symfoniczną i będzie to po prostu nudne, a można mieć gościa z gitarą, który zaczaruje całą widownię. To teraz może o tym, jak właściwie zarejestrować tą energię, no bo kwestia wytworzenia to już jest kwestia każdego artysty. On, każdy z artystów musi sobie sam znaleźć sposób, jak wyprodukować w sobie tą energię, natomiast w jaki sposób ją przekazać. I tutaj wchodzi rola producenta. Producenta nagrań, producenta muzycznego, który współpracuje z zespołem w studiu. Chciałbym, żebyście sobie uświadomili, że w trakcie nagrania balansujemy pomiędzy takimi dwoma punktami. Jeden punkt to jest emocjonalność, a drugi punkt to jest poprawność techniczna. To znaczy, żadna z tych stron nie może wygrać. Z jednej strony musimy wyprodukować emocje, które chcemy zarejestrować i ten dźwięk, te, te partie, te, ten przekaz musi być emocjonalny, ale z drugiej strony on musi być zarejestrowany poprawnie technicznie. Niestety w wielu przypadkach jedno zaprzecza drugiemu, to znaczy miałem możliwość pracowania z muzykami, którzy zupełnie przeakcentowali stronę emocjonalną i w tym momencie technika schodzi na drugi plan. Akordy, które grają, są niechlujnie zagrane, niedociśnięte struny wybrzmiewają nieharmonicznymi dźwiękami i wszystko jest jeszcze grane do tego nierówno. Są ogromne emocje, widać to, słychać, natomiast niestety partia, którą rejestrują, jest nie do przyjęcia. I mamy też drugą stronę, czyli gości, którzy wchodzą do studia i nagrywają w sposób mega poprawny technicznie, doskonały wręcz, wszystkie akordy rozłożone idealnie, żaden, żaden dźwięk nie odzywa się niepotrzebnie, ale to, co rejestrują, jest kompletnie bez wyrazu i w żaden sposób potem w miksie nie da się tego uzupełnić. Nie da się doprodukować w miksie energii, która nie została wyprodukowana i nie została przekazana. Nie da się, po prostu się nie da. Jeżeli wykonawca nie zarejestruje swojej partii w odpowiedni sposób, czyli z jednej strony emocjonalnie, a z drugiej strony poprawnie technicznie świetnie zagrane, to nie nastąpi ta synergia, o którą nam chodzi. I tutaj wracam do roli producenta, bo możemy się zapytać, w jaki sposób przygotować się i w jaki sposób powinna przebiegać sesja, żeby te dwa światy połączyły się razem.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent profesjonalnych zespołów korzysta z osoby takiej jak producent muzyczny. To jest osoba, która ma umiejętności muzyczne. To są bardzo często osoby, które potrafią grać na co najmniej jednym instrumencie, a najczęściej na kilku instrumentach potrafi zagrać. To jest osoba, która ma świadomość technik wykonawczych, ma świadomość pewnych ograniczeń, że na danym instrumencie pewnych rzeczy nie da się zagrać. Rzeczy, które gram bez problemu na gitarze, nie do końca można przełożyć na smyczki, ponieważ duże skoki nie są tak łatwo do wykonania, na przykład na kontrabasie, a na gitarze bez problemu. Pianista ma dziesięć palców, równocześnie gra klaster składający się z dziesięciu dźwięków. Żaden inny instrument nie jest w stanie wykonać dziesięciu dźwięków równocześnie, więc mając świadomość tych ograniczeń, producent muzyczny w taki sposób prowadzi sesję nagraniową, aby wykorzystać maksimum z danego instrumentu i maksimum możliwości od danego instrumentalisty. To jest pierwsza partia umiejętności, czyli te muzyczne. Świadomość harmonii, umiejętności związane z kompozycją, aranżacją utworów. A ta druga część to jest doświadczenie i wiedza dotycząca nagrania i miksu i masteringu, każdego tego następnego procesu, czyli też edycji w międzyczasie. Producent muzyczny ma świadomość tego, jak pracuje mikrofon, w jaki sposób rejestruje się dźwięk, jakie są ograniczenia, co można później zrobić na edycji, czego nie da się poprawić, w jaki sposób przebiegają następne procesy, co można dodać, a czego nie można dodać w miksie. Natomiast ta cała wiedza, z jednej strony muzyczna, a z drugiej strony techniczna, pozwala mu być osobą, która z zewnątrz patrzy na danego muzyka, który właśnie nagrywa swoje partie i wie, na jakie niedociągnięcia można przymknąć oko, a jakich nie można przepuścić, ponieważ będziemy mieli ogromny problem albo nie będziemy w stanie usunąć ich w dalszych procesach miksu, masteringu czy tam nawet podstawowej edycji. Dzięki tej całej wiedzy producent muzyczny skupia się na tym, żeby źródło, czyli wykonawca, maksymalnie dobrze wykonał swoją partię i żeby technika w jak najlepszy sposób zarejestrowała to, co on produkuje. I może taki przykład. Wyobraźmy sobie, że mamy gitarzystę i ten gitarzysta jest przyzwyczajony do grania w domu czy w salce razem z całym zespołem. Wgrały mu się już do głowy nawyki takiego dosyć niechlujnego grania i nagle zostaje sam w pomieszczeniu ze wzmacniaczem. Mamy nagrane bębny, bas i teraz przyszedł czas na nagranie gitary. Zaczyna grać. Dla niego wszystko się zgadza, natomiast producent słyszy, że w tle są pewne niedociągnięcia. Niektóre struny nie zostały dociśnięte, więc gdzieś tam lekko zaczynają bzyczeć. Gdzieś tam w trakcie przejścia pojawił się dysonans, pojawił się nietrafiony dźwięk, gdzieś omsknęły się palce, gdzieś omsknęła się kostka, więc struna, która miała wybrzmieć, nie wybrzmiała. I teraz, mając świadomość dalszych procesów, producent muzyczny wie, że w trakcie miksu realizator kompresuje jego partię. A skompresuje to znaczy, że podniesie te ciche fragmenty, te wszystkie słabe, subtelne rzeczy Podniesie głośność i przytrzyma równocześnie te największe szczyty sygnału. W związku z tym dostaniemy na twarz wszystkie niedokładności, wyjdą nam na wierzch, wyjdą nam w taki sposób, że one będą idealnie słyszalne. Teraz producent powinien doskonale wiedzieć, które rzeczy można przepuścić, które są taką specyfiką wykonawczą i jakimś charakterem, a które są po prostu błędem technicznym, który w dalszych procesach nie może być wyeliminowany. I to właśnie producent muzyczny decyduje, jako osoba z zewnątrz, jako osoba niezwiązana emocjonalnie z tą partią, która jest grana, czy ta partia została zagrana i zarejestrowana w idealny lub w najlepszy możliwy sposób dla danego muzyka. Oczywiście nie zawsze muzyk jest w stanie zagrać idealnie wszystkie rzeczy. Czasami nawet w studiu dochodzi się do tego, że pewne partie trzeba uprościć, ale to jest właśnie już rolą producenta, żeby wytłumaczyć instrumentaliście, że rzucił się na rzeczy techniczne, których nie jest w stanie wykonać i dla dobra muzyki, dla dobra całego przekazu musi to albo uprościć, albo w jakiś inny sposób przekonfigurować, żeby ten przekaz był jakościowy, a nie przypadkowy. No i załóżmy, że mamy właśnie taką sesję, w której instrumentalista nie do końca ogarnia swoje partie. Co powinien zrobić producent? Albo na przykład jeżeli wy rozważacie, czy na pewno potrzebny jest producent, jeżeli to jest oczywiście profesjonalista, a nie jakiś kolega, który przychodzi do studia po to, żeby poklepać was po plecach i powiedzieć, że jest świetnie, to taki producent po prostu w sposób delikatny, ale bardzo stanowczy informuje wykonawcę, że to, co robi, nie do końca jest precyzyjne i nie do końca o to chodzi i razem szukają wyjścia z tej sytuacji. Dlatego tutaj bardzo mocno przydaje się umiejętność grania na danym instrumencie, czyli jeżeli ktoś jest producentem z orkiestrami symfonicznymi, to dobrze, żeby przynajmniej na jednym instrumencie smyczkowym grał, ponieważ no, większość składów w orkiestrze to są właśnie instrumenty smyczkowe i żeby miał też jakieś doświadczenie z innymi instrumentami. W przypadku rock'n'rollowych zespołów, no to dobrze, żeby ten ktoś potrafił grać na gitarze, instrumentach klawiszowych, na bębnach również, dzięki czemu ma świadomość, w jaki sposób pracuje aparat, w jaki sposób uderzyć strunę, czy w jaki sposób uderzyć naciąg. Dzięki tej wiedzy wie, co można zmodyfikować. Wracając do tego gitarzysty, może się okazać, że te niedociśnięcia, niedociągnięcia mogą wynikać zupełnie z, z prozaicznej sytuacji, że gitarzysta przyzwyczaił się do złej pozycji ciała. Więc producent patrzy z zewnątrz, widzi na przykład, że ma nienaturalnie mocno wygięty nadgarstek i, i, i ma świadomość, że gdzieś z tego powodu te struny są niedociskane, więc powinien po prostu zaproponować mu, czy może usiąść, jeżeli to w żaden sposób nie wpłynie na jego ekspresję, na te właśnie, na przekazanie tych emocji. Może się okazać, że właśnie w pozycji siedzącej gitarzysta wykona najlepsze swoje wykonanie możliwe, a czasami wystarczy, że gitara zostanie podniesiona na pasku o kilka centymetrów do góry, dzięki czemu nadgarstek bardziej się wyprostuje, mięśnie się Rozluźnią i gitarzysta będzie miał możliwość bardzo precyzyjnego grania. Więc producent jest również osobą taką, która czuwa nad kwestiami wykonawczymi, nawet wtedy, kiedy wykonawca sam nie domaga albo nie ma świadomości czasami, ponieważ producent wie, że na kolejnych etapach w jakiś sposób ten negatywny rezultat odbije się na całej twórczości. I to jest właśnie rola producenta, żeby ten przekaz emocjonalny w jak najlepszy sposób został wykonany i żeby ta cała energia, którą wykonawca chce przekazać, żeby ona została w idealny sposób zarejestrowana, wcześniej wykonana, a później oczywiście zarejestrowana.